Witam serdecznie, Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania. Ostatnia godzina właściwie przed wyjazdem na lotnisko. Kalifornia żegna z piękną, cudowną, słoneczną pogodą, lekkim wiaterkiem. A to, co zabieramy z sobą, <laughs> oprócz oczywiście walizek, to przede wszystkim kolosalny bagaż doświadczeń, radości, takiego szczęścia, takiego przepełnienia, takie gigabajty, gigabajty doświadczeń, fajnych przeżyć, tych emocji, tych radości, tych śpiewów, tańców i tych cudownych ludzi, których spotkaliśmy na swojej drodze, uśmiechniętych, jak mówi Krek zaprzyjaźnionej rodziny, bo mówię do niego, że jakoś fajnie, bo ludzie się uśmiechają tutaj w San Diego i w tych wioskach, po których tutaj bywamy. A on mówi, wiesz, no bo ty się uśmiechasz, wy się uśmiechacie, to i do was się uśmiechają. Prosta reguła, prawda? No i tutaj ewidentnie te gigabajty również zdjęć, filmów do przerobienia, do przetrawienia, do spojrzenia jeszcze, powrotu do tych uczuć, tych wydarzeń, tego wszystkiego, co się tutaj działo, no ale przede wszystkim refleksja i takie bardziej, hej, kiedyś spotkamy się następny raz. Nie jak, tylko kiedy, to jest kwestia tylko zdefiniowania daty, zresztą o tej dacie również już tutaj troszkę nadmienialiśmy. Zatem Kalifornia słoneczna, jest pięknie, cudownie i tutaj a propos tego uśmiechu powtórzę jeszcze raz historię tego, historię, kiedy siedzi mędrzec u bram miasta i podchodzi do niego wędrowiec, zadaje mu pytanie, hej, chcę się tutaj, chcę się tutaj przeprowadzić, jacy ludzie tu mieszkają? Mędrzec odpowiedział pytanie, a jacy ludzie mieszkają tam, skąd przychodzisz? Odpowiedział wędrowiec, wredni, chamscy, niemili. Mędrzec odpowiedział, i takich tutaj znajdziesz. Za jakiś czas inny podróżnik, inny wędrowiec dotarł do bram miasta i pyta się tego mędrca, hej, chcę się tu przeprowadzić, jacy ludzie tu mieszkają? Mędrzec również odpowiedział pytaniem na to pytanie. A tam skąd przychodzisz, to jacy mieszkają? Cudowni, wspaniali, uśmiechnięci, radośni, żal mi ich troszkę, no ale taką decyzję podjąłem, mam tam wielu przyjaciół. Cóż odpowiedział mędrzec? I takich tutaj znajdziesz. Zatem gdziekolwiek, czy to Kalifornia, Polska, policzyłem nie tak dawno ilość krajów, które, które zwiedziłem, ilość stanów w samych Stanach Zjednoczonych, miast, no to jest tego trochę. Moja wizyta w Stanach to jest trzynasty raz teraz, jeśli dobrze wyliczyłem. Może o jedną w tą czy w tą bardziej, bardziej zaniżyłem tą cyfrę, zresztą jakie to ma znaczenie, ale popatrzyłem na różne kraje, które odwiedzaliśmy wspólnie z małżonką i, i kiedy jeszcze, powiedzmy sobie, czasami zdarzyło nam się, że jakby byliśmy sercem sobą, ale gdzieś czasami jeszcze fizycznie zwiedzaliśmy. Więc było tego od groma i wszędzie ten mechanizm, ta anegdota, jeśli to można uznać za anegdotę, odnośnie tego mędrca u bram Jakich ludzi szukasz, jakich zostawiasz gdzieś tam po drodze, takich znajdziesz w następnym miejscu, w którym jesteś. Zatem z Kalifornii Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania. Słyszę samolot za kilka godzin, to my tutaj będziemy też przelatywać. Kierując się już do Berlina, a z Ber- do Londynu, a z Londynu do Berlina, a z Berlina z parkingu samochodzikiem pojedziemy do naszej cudownej, wspaniałej Polski, zaśnieżonej, mroźnej. To jest też piękne. Z Kalifornii Szymon Spolankiewicz. Baw się dobrze.